Cześć, witajcie! Tutaj The Crystal L P S i z okazji sześciu subskrypcji, dla mnie to jest dużo, no pokażę Wam wszystkie, wszyściuteńkie moje figurki z L P S. Jak miałam cztery lata, dostałam pierwszego, jednak powiedziałam mamie, że nie lubię pet shopów, bo... Ale powiedziałam to tylko dlatego, że nie miałam ich więcej, nie miałam jak się nimi bawić według mnie. No i tak, już go nigdy nie znalazłam. Takie przykre. Teraz by się przydał, ale dobra, mniejsza z tym. Jednemu się urwała głowa, takie ośmiornicy, ale okej. Pokażę Wam od najmniejszego do największego. Tych gigantów nie mam, więc tylko mam takie, tylko takiego wzrostu mam, jak widzicie teraz tego. No. Tutaj mamy taką małpkę. No. Kolejny to czekajcie. To taki. Taki robak. Słonik. I piesek. Dobrze. Następne to będą już trochę większe. Jak ten. Jeszcze taki jest. I taki. No i jeszcze taki jest. Wszystkie były w, opako- w jednym opakowaniu. Oprócz tego. Oprócz tej małpki. Małpka była osobno. Małpka była w zupełnie innym zestawie. Ta malutka małpka. Do większych przejdźmy. I gdzieś tu miałam tego. I wygląda on tak. On jest z głodnych zwierzaków. Ma białą rurkę. Kolejnym z głodnych zwierzaków są te. Mam dwa takie same, więc z tego zro- zrobiłam chyba, tak, z tego zrobiłam customa, ale potem yy, Wyniosłam je na dwór i potem wszystkie były ziemi, trzeba było je umyć. No i gdy je umyłam, to on był w kleju właśnie brokatowym, tak fajnie miał wszędzie detalone to. No i przez to yy, z, z, rozpuścił się ten klej, no i po prostu został. I więc zrobiłam mu perukę, która jest do zdjęcia, więc nie jest to taki stuprocentowy custom. Ten wygląda tak. I to, są, to jest włóczka. Następnym jest ten buldożek. Przepraszam z góry za przerwę. Wiecie, za tą przerwę, że nie nagrywałam, ale no nie miałam pojęcia, jaki następny odcinek Magic Secret nagrać. Kolejny jest ten lisek i ten. Te większe, które wszystkie Wam pokazałam, to one są z y, głodnych zwierzaków. Teraz przechodzimy do zwierzaków z wróżby. Były w tej wróżbach były trzy możliwe najrzadsze i ja właśnie mam tego króliczka najrzadszego. I były jeszcze trzy najrzadsze. Tak wygląda ten króliczek. Za chwilę to światło powróci, spokojnie. Dobra, mniejsza z tym. Następnym był ten. I on mi się kojarzy z takim jednym pieskiem. Nie wiem, czy kojarzycie Bella i Sebastian. Ale na pewno jak będzie taki zmasakrowany stan, bo on dość szybko się brudzi. Dowód na przykład jest to w uszach lub na łapkach. Tutaj nie widać. Ale z tyłu tutaj nie widać. Ale tutaj z tyłu głowy już trochę widać. Myślę, że jak będzie taki zmasakrowany, super zmasakr- zmasakrowany stan, myślę, że zrobię z niego customa Belli. No tak. Ale ogólnie bardzo lubię tego pieska. Kolejne to są dwa takie. I one, i one są wróżba, bo były taki siedmiopak. Właśnie z tym sied... i pokażę wam z nich tylko sześć, bo właśnie jeden z nich była ta ośmiornica, który mi głowa opadła. Oj. <laughs> I tak. Pokażę jeszcze osobno. Dobrze, następnym jest taki. Piękny. Kolejny pet shop to jest małpka. No.
Okej. Teraz kolejnym jest Angelina. I, on, i jej obrysowałam oczy. Jest trochę brudna od plasteliny, ma tą łapę. Jest podróbką. Ale jest bardzo ładna. Kolejna to jest Angeli, Angelin. Evangeline. Tam, ta jest Angelina, a to jest Evangeline. I też ma obrysowane oczy. Evangeline też ma obrysowane oczy. I tak, tak wygląda z spodu. I też jest podróbką, ale bardzo ładna. Następna Jenny. I Jenny mam podejrzenie, że ona jest podróbką. Nie wiem, ocencie wy w komentarzach. Tutaj ma taki magnesik. Ostrość nie łapie. No. Okej, dobrze. Nie chcę się pokazać. Okej. Okej. I ostatnim, którego mam do pokazania, to jest właśnie ten. I on jest z Głodnych Zwierzaków. No. I tego, y, ten będzie moją nową maskotką kanału. Właśnie Katrin. I Katrin dostałam za darmo od koleżanki, więc jeszcze zobaczyłam, że, że on powinien być droższy. Tak, na przykład sto trzydzieści kosztować, więc mam fajnego unikata! Jej! Ma trochę zardzewiałą rurkę, ale no okej. I tutaj z tyłu ma plamki, ale to nie moja sprawka. Ale ogólnie jest taka ładna. Więc to wszystkie pet shopy, które chciałam wam pokazać, więc pa pa!